Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Tougerr i jesteśmy na wyspie. Mieliśmy zaczynać od zera, ale przepraszam, ale zapomniałem, że nie włączyłem głosu na Frapsie. Tak. Więc wyspa tak wygląda, nic takiego nie zrobiłem, generator kobla, tu, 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 drzewko ściąłem, nic takiego. Teraz będziecie mogli się wsłuchać muzyczkę z B F. A jak ja będę kopał? Dobra.
Break down. We gotta make them see. No discussions, we are unnegotiable. Stay low. Rise to the sacrifice. From this moment, the conflict is glorious. Yeah. Stand tall. The honor of men prevail. We will always avoid the collateral. Attention. Lean to the discipline. This machine that we built is victorious. We fight domination through this war. Engage. Our words will soon collide. Conquer. We will be in control. In the age of rage. Expel. We gotta take them.
Dobrze, więc jestem z powrotem. Znaczy byłem cały czas, ale byłem cały czas muzyczka i mogłoby mnie, mogło mnie nie słychać. Ale dobra, mamy trzydzieści cobblestone'ów. Z tego pójdzie dziewięć i będziemy mieli dwadzieścia, dwadzieścia dwa cobblestone, osiem raczej będzie dwadzieścia dwa cobblestone, no. I teraz chciałbym rozbudować tę wyspę. Cobblestone będzie raz, dwa, czyli jedno w dół. Na razie muszę się przekopać. Całą wyspę muszę przekopać, bo jedno w dół tego zostawić. Gdzie niegdzie do nie przekopać. Mówiąc gdzie niegdzie przeniesienie.
Okay. Polska kropka P L. Fajny nick. Nie wiem. Może kogoś dodam do wyspy. Jeśli będziecie chcieli po prostu ze mną sobie pograć na tym, ja chętnie was dodam. Nagramy. Najlepiej, gdy ta osoba też miała program do nagrywania, żeby mogła razem ze mną nagrywać no właśnie filmiki. Oj. Kiloferem. Cześć. Kopanie kilofu. Część pierwsza. Znowu Stalker. I... Dobra. Okej. Gotowe. Najpierw, to zawsze powinienem zrobić, ten kształt wyspy zmienić. Okej. Nie będę, oczywiście nie będę robił live'ów z kopania kobla. Raz, dwa, trzy. Pięć, kopać. Dirt spadł do mnie. Wait. What? What? Co ja mówię w ogóle? Wait jakieś. Nie wiem, ale jak na razie wyspa będzie to miała jedno, a później się jeszcze wybuduje drugie. Jak na razie wyspa fajnie wygląda. Okej. Hmm. Jeśli byście chcieli, że z kimś mam też, to po prostu mówcie. A ja i tak na pewno z kimś będę miał. Dobra. Więc nasze zboże ja bym otoczył drewienkiem, jak w tym. Jak te mają wieśniaki. Ale najpierw coś mi się to drzewko nie rozwala. O, stonka.
Trzy. Najpierw trzeba gdzieś postawić, żebym ja mógł. O, na przykład tu, żebym ja mógł. I teraz sobie ustawmy gdzieś. Na przykład tu is set home. Teraz is home. Aha, po prostu ustawiłem sobie tam set home. I teraz popiszemy is. Coś tutaj taka spoko. Teraz chodźmy na spawna. Może na spawnie będzie. I tak wam pewnie podam I P w opisie. Tam jest strefa premium. Aux. Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to, gdzie to, gdzie to? Dom. A tutaj mamy generatory kobla. Na przykład taki. Dla mnie na każdym serwerze Skyblock powinien być naj, chociaż najprostszy generator. To za, pamiętam, jak ja umiałem robić te generatory. Robiłem je i jakoś boom, z, zrobiłem właśnie taki i kolega powiedział mi, że to tam źle, zaczął na nim tak gadać. I po prostu zapomniałem o robieniu, bo ja często nie gram na Skyblocku. Ale dobra, jesteśmy w sklepiku. A! P, B, E, C, O. O, plecak. Mamy netherowe brodawki, trochę cobblestone'a. Weźmy sobie, bo to jest moje. Więc chyba wezmę sobie. No raczej. No nie wiem. Może kupmy sobie... Nie, nic nie kupujemy. Po prostu chodźmy na wyspę. Naszymi brodawkami.
Więcej szacunek. Ogólnie poszłem do sklepu w poszukiwaniu węgla i niestety go tam nie znalazłem. Dobra. Teraz tak, tutaj tak i tak. Generator kobla trzeba będzie jakoś przenieść. Po prostu zrobimy górne piętro. O, jak na starym skyblocku moim. Znaczy nie tu, ale gdzieś indziej. Górne piętro i tam zrobić taką pod, pod, takie jakby, bo wiecie, podwójną, podwójny ten sufit. Wtedy tam zrobić, że nic nie będzie widać. Dobra, ale to tam później, ale to tam później. Zajmijmy się teraz naszą wyspą, żeby jakoś wyglądała. Tam nie wiem, co ten, ten gościu chyba chciał dotrzeć do tego, który tam jest, bo tam jest kolejny gościu. Może jak wejdę, to zobaczycie. Nie, ale chyba chmury go zasłaniają. Dobrze. Trzeba tutaj teraz uważać. Okej, teraz to musimy zostawić. Okej. Chyba skończymy ten odcinek, bo chyba nie będziecie chcieli patrzeć, jak zbieram tylko kobel. I nic więcej. Może wykopię jakieś żelazo. Żelazo. Fajnie, nie mam kilofa. E -e. To poczekajcie, zrobimy sobie lepszy kilof. Jeszcze zobaczę na bardziej wydajnym yy, fabryczką do cobblestone'a, bo ten to nie jest za bardzo wydajny, bo mi ten cobblestone spada. Wpada do tej lawy czasami. No i po prostu nie mogę go wykopać, albo tak jakoś. Żeby był bardziej wydajny i bezpieczny, żeby zawsze to leciało do mnie, żeby to było bezpieczne. Nie wiem, chyba takie coś miał Rox. Rox. Dobrze. sześć. Najlepiej na dwa kilofy. No i nie mam patyków. Ale drewno mieć.
Okej, więc ja się żegnam. Cześć, na razie, pa.
Down. We gotta make them see. No discussions, we are unnegotiable. Stay low. Rise to the